No, dzień dobry. Święta, święta i za 2 tygodnie znowu święta. Tak se siedziałem któregoś razu i czekałem na coś i włączyłem swoją gierkę, bo już nic w internecie ciekawego nie było. I uznałem, że to całkiem fajna gierka, a ludzie mówią, że za trudna. Zobacz to, taki trzeci poziom na przykład. W ogóle nic tutaj nie mam kupionego, podstawowe rzeczy, byle jakie tu ustawienia. To skilla trzeba mieć, a nie tam za trudna gra. Wszystko za trudne teraz ludziom. O, wystarczy włączyć i jedziesz. Bierzesz jabole na pakę. No tam kilka można zgubić. Oczywiście. Ale nie, żeby się nie dało przejść. Proszę bardzo, powolutku. Można delikatnie wciskać hamulec. Im wyżej, tym mocniej wciśnięte. Takie to technologie u Piekoszka w grze. Teraz powoli i gazu, bo trzeba przeskoczyć dziurę. Ale nie za mocno, żeby jabłka nie powypadali. O, i znowu gazu, bo tu duża górka, a silnik słaby. Dobra. Oczywiście powolutku, nie ma co się spieszyć. Zawieszenie ostro buja, bo tanie, rozklekotane. Widać amortyzator wylał. O! Dobra. I teraz trzeba powoli. Aj, dobra, dwa jabłka się zgubią. Trudno. I teraz trzeba dać szansę losowi. I hamulec. Zaliczone, minuta 30. Co takie trudne, przejść się nie da. Albo ta jazda w dół. No to już trudniej, tu już trzeba chyba zainwestować w trochę lepsze hamulce. No ale zobacz. Spróbuję tak. No, wyhamuję? Nie. No i już tu lecisz. Może się uda i tak, ale to nieproste. Starczy po 4 dowozić, a jak 5 dowieziesz, to już na plus jest. No i zobaczymy, co tu wyjdzie. Wyhamuję, wyhamuję, wyhamuję. Nie wyhamuję, nie ma opcji. Czy wyhamuję? Wyhamował, kurde.
No i patrz, to teraz trzeba skok wykonać, trochę się rozbujać i... O! Nieźle, nawet bez hamulców lepszych się da. No i teraz uwaga. Trzeba będzie wyhamować przed ścianą. Dobra, lecimy z hamulcem na maksa. To się też może nie udać. O! O człowieku, jeszcze złapiemy te jabłko. Nie. Ale 4 dowieźli. I co, nie da się przejść. Jak to chce, można sobie kupić zawieszenie albo nawet najtańsze hamulce. Jedne wystarczą. Zakładamy na przód. Siła hamowania mocno na przód. Obniżymy trochę zawieszenie, żeby się tak nie bujał, sprężynowanie też. Można zrzucić, zobaczyć, jak to zadziała. Może tył trochę wyżej. Tam jabłka w końcu będą, no i zobaczymy teraz. Fajna gierka, fajnie się gra. Zobaczymy, co teraz z tego wyjdzie. Powziąłem próbę trochę jej ułatwienia, ale jakoś mi się odechciało. Ale może do tego wrócę. Oj. Ojk. To nic. Jest 5, jest 5. Dobra. Widzicie, to już hamuje. Jak w ogóle na maksa to dęba staje. Oj, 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 oj. Dobra, hamulec. W sumie dużo mocniejszy nie jest, ale dało radę. Oj! Widzicie, nie pykło. Ale też dowiezione, proszę bardzo. Można by tu dźwięk dodać. Chyba jednak się wezmę za tą gierkę. Spróbuję trochę ułatwić może. Niech takie tu ludzie nieogarnięte. Jaka to mapa? To ta. Trzeba by offroadowe opony założyć i lepszy silnik raczej. To już może być cięższa sprawa, ale zobaczymy.
No właśnie. Ale to też nie są drogie rzeczy, takie oponki. Ile to? 1000. Dwie sztuki. Zakładamy na tył, zakładamy na przód. Silnik ile kosztuje? 100 kuni. Bierę. Bierę silnik. Dobra, teraz no zawieszenie jest jakie jest. Tył chyba chcemy twardszy, a przód mniej. Trzeba kombinować jeszcze przed rozpoczęciem, a nie tak. Wziął i pograł i myśli, że wygra. Ale idzie teraz, ale poszedł. To jest siła, a nie tam jakieś 60 kuni. Stuwa to więcej niż ma Audica. Prawie, prawie. Lepsze amortyzatory by się przydały, ale z tymi też powinno pójść. Damy bardziej w gaz. Kto to taką trudną grę zrobił? Przejść się nie da. I co to w ogóle za wymysł większości gier, że hamulcem się do tyłu jedzie. Wsteczny trzeba wrzucić w każdym samochodzie, tak jak tutaj. Nie tam. Hamulcem cofać. Że to nielogiczne. O, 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 o! Prawie. Spróbuję trochę ustawienie zmienić. Hamowanie może bardziej na tył damy. A przód nie musi być taki. Dobra, napęd na tył. Głównie. Pokombinować trzeba, taka to gierka. Nie, że od razu wszystko wychodzi. Dobra. Zrobimy to inaczej.
Od razu czuć, jak inaczej zawieszenie pracuje. Patrzcie. Teraz twarda sprężynka. Dobra. Stało na aparacie 30 sekund do końca tego filmika, bo on co 10 minut nagrywa, ale zobaczymy. Może się uda. Bez cofania to. Ha! I co? Szczury. Teraz trzeba tu zeskoczyć. Nie zgubić wszystkich jabłek. Potem tam wjechać. Ale zostało mi 10 sekund. Także kończę. I bye bye. O. Dalej nagrywa. A to ci dopiero. Pisało, że 10 minut naraz. Ja nic, tak nie mam nic ciekawego do powiedzenia. Może w następnym tygodniu wezmę się za ulepszenie trochę tej gierki, jakiś dźwięk dodam, te levele. Ułatwię. I itemy startowe trochę lepsze będą. Wtedy miliony w końcu na tym zarobię. Quit.